Aleluja, aleluja, aleluja.
Govori, Gospodine.
Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała.
Aleluja, aleluja, aleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Tvojim.
Čitanje.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Slava tebi, Gospodine.
Ono vrijeme reče Isus, jao vama.
Jezus przemówił tymi słowami: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przeto sami przyznajcie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, czytając Ewangelię zawsze spotkamy łaskawego, miłosiernego Jezusa, który pociesza, przebacza, leczy, zbawia, jest cierpliwy, w nieograniczony sposób kocha człowieka. Jak matka, Pan nie ma gorzkich słów ani dla celników, ani upadłych kobiet, tylko od nich wymaga zmiany życia, nie grzesz więcej.
i sunarodnjaka za književnike, farizeje,
Nie ma łaski wobec faryzeuszy uczonych w piśmie. Ewangelia w wielu miejscach ich wspomina. Spotykamy ich w dzisiejszej Ewangelii. Jezus wielokrotnie kieruje do nich ciężkie słowa, oskarżenia. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze. Oni są obłudnikami.
Na tronie Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie. Mówi, czyńcie to, co mówią, a oni sami tego nie zachowują. Jezus
Da su učitelji
mówi, że są nauczycielami narodu żydowskiego, tłumaczą Boże prawo, chociaż nie realizują, należy ich słuchać, ale ci nauczyciele tłumaczący prawo wymyślili setki drobnych praw i przepisów. Przedstawiają to, jakby były Boże. W lesie tak wielu przepisów, praw mogli się niektórzy odnaleźć i powiedzieć, myślą, że są jedynymi świętymi i sprawiedliwymi. Przez swoje postępowanie chcieli pokazać innym, że wszystko, co czynią, czynią, aby ludzie widzieli. Gardzili ludźmi zwykłymi, uważali za grzeszników. Gdy Jezusa jeden faryzeusz zaprosił na obiad, przed posiłkiem faryzeusze obmywali ręce aż do łokci. Jezus zauważył to i powiedział: wy, faryzeusze, obmywacie naczynia z zewnątrz, a wewnątrz jesteście pełni zepsucia. Nie tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Chodzi tu o zewnętrzną obłudę. Faryzeusze pobożnie obmywali ręce, ale nie obmywali swoich złych serc. Dlatego Jezus radził im: oddajcie jako
samo
jałmużnę innym, jak prawdziwe są te słowa. Należało natchnąć serce, aby dać jałmużnę, a nie aby inni byli zachwyceni ich niby sprawiedliwością. Inni byli gotowi dawać. Dajcie dziesięcinę.
prema Bogu. Ono
Mówił do faryzeuszy: nie troszczycie się o miłość do Boga. Nie wolno wam tego zaniedbać, nie wolno zaniedbać miłości do Boga. Należało oddawać dziesięcinę z wszelkich plonów. Faryzeusze na to zwracali uwagę, aby dano dziesięcinę ze wszystkiego. Czy zachowywali te ważne przykazania, że należy postępować sprawiedliwie i być skromnym przed Bogiem? Jezus nie zatrzymał się na tym, lecz powiedział im: biada wam, faryzeusze, lubicie pierwsze miejsca w synagogach, aby pozdrawiali was a jesteście jak groby, po których ludzie chodzą, a nawet nie wiedzą. Jeden z faryzeuszy uczonych w piśmie powiedział, że ty nas urażasz. A Jezus chciał im powiedzieć, że nie czynią niczego, aby pomóc ludziom, dlatego Jezus powtarza: biada wam, uczeni w piśmie, narzucacie na ludzi ciężar, sami nie chcecie poruszyć nawet palce. Biada wam, bo budujecie
Bili su
groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych. Chodziło tu o groby, ustny przekaz na temat tych grobów. Oni wymagali, aby zachowywano wszystkie prawa, które przemienili w ciężkie brzemię. Ich przodkowie zabijali Bożych proroków, szli stopami swoich praojców, chociaż udawali, że proroków czczą, budując im grobowce. Nawet chcieli zabić największego Bożego proroka, ale i nawet go zabili, a Jezus powiedział, że Bóg rozliczy się z nimi wobec tego, co się wydarzyło, zburzenie Jerozolimy i tak dalej. Tym samym tonem Jezus powiedział: biada wam, uczeni w piśmie, bo zabraliście klucz wiedzy, a nie chcecie wziąć tych, którzy chcą się uczyć, przeszkadzacie im, parafrazuję. Jesteście zobowiązani, aby otwierać sens prawa, wyjaśnić go. Nie czynili tego, lecz ludziom umniejszali możliwość zrozumienia Bożych słów. Bracia i siostry, być wiernym to jest naturalne wobec człowieka. Podczas całej historii mamy ciągle jakąś walkę, kto jest główny w ludzkich grupach. Ci przywódcy w jakiś sposób się narzucali, w jakiś sposób nazywali. Możemy powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju kompleks lidera w ludzkiej wspólnocie. Być pierwszym, wśród pierwszych należy do pewnej społecznej elity. Bracia i siostry, teraz przeczytaliśmy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Cały ten rozdział jest jako krytyka wobec tamtejszej elity, wobec uczonych. Oni byli elitą według prawa mojżeszowego. Było budowane życie narodu żydowskiego. Każde społeczeństwo we wszystkich czasach ma swoich przywódców silnych, pojedyncze grupki, które w jakiś sposób narzucają swoją władzę. W dzisiejszej demokracji to są partie, które konkurują o władzę. Wszyscy myślą, że postępuje właściwie, należy ich naśladować. A nie może być inaczej. Bóg dał człowiekowi wolność. Także ludzie mogą razem jednoczyć się, organizować jak pragną i zawsze w tej organizacji szukają najlepszego przywódcy. Poszukiwanie najlepszego przywódcy oznacza poszukiwanie najlepszego wzoru dla człowieka. Dlatego Jezus mówi o tamtejszych przywódcach narodów. Oni nie są godni swojej władzy. Kogo na końcu słuchać, kogo naśladować? Nie możemy dostosowywać się do ludzi, do jakichś liderów, elit, gdyż wszyscy są światowi, są ludźmi często grzesznymi. Należy iść za tym, co jest ponadludzkie, to jest wieczne Boże prawo. Wzór dla nas wszystkich. Bóg nam pokazał przez wcielenie swojego Syna, stał się człowiekiem z nami, aby był dla nas pewnym wzorem, światłem prawdy, które oświeca każdego człowieka. Światłość dla oświecenia narodów. Jezus Chrystus jest jedynym wzorem, drogą, prawdą i życiem. Przyjmując wiarą to do swojego życia, żadni przywódcy, żadni liderzy, żadne jakieś wielkie tytuły nie mogą tak oślepić, żebyśmy pierwsze nie słuchali Jezusa i Jego słów.
szli za Nim w swojej drodze życiowej. Należy słuchać tych, którzy mówią, ale jeżeli mówią to, co jest w zgodzie z wolą Bożą, Słowem Chrystusowym. Dlatego, bracia i siostry, wszyscy musimy przyjąć te moralne reguły, które w wyznaczonej mierze obowiązują wszystkich ludzi, nauczycieli, przywódców, rządzących, każdych według ich stanowisk i zadań w ludzkim społeczeństwie, towarzystwie. Zawsze chodźmy za innymi, tylko w tym, co dobre, nie co złe. Musimy siebie nawzajem oceniać wobec tego, co dobre w nas. W każdym człowieku jest coś dobrego. Nie jest tak bardzo zły, żeby nie było nic dobrego. Jezus nam mówi, jeden jest wasz Ojciec w niebiosach, dlatego przede wszystkim patrzmy na Niego, Jego obraz w ludziach i nasze spojrzenie na świat będzie inne, lepsze.
Onom
Aby obraz był pokazany przez to, co człowiek czyni. Jeden jest nauczyciel, jego rozpoznajemy we wszystkich, którzy w prawdziwy sposób realizują Jego słowa. Nigdy nie narzucajmy się innym. Nie pragniemy być uczniami innych, bardziej pragniemy być uczniami Chrystusa. To mamy czynić, by dawać świadectwo. Musimy być gotowi przyjmować to, co od Boga przychodzi. Ta ostra mowa Jezusa skierowana do uczonych w Piśmie,
najveći među vama
zrozummy, że to też jest skierowane do nas. Ktokolwiek będzie wywyższony, będzie poniżony, kto się poniża, będzie wywyższony. Jeżeli chcemy w jakiś sposób pokazać innym siebie, nie musimy przez jakieś wielkie deklaracje, jakieś wielkie słowa, lecz przez dobre uczynki. W dobrych uczynkach można rozpoznać dobroć i miłość Bożą. Wiele
vjeru
jest dziś pobielanych grobów wśród chrześcijan niszczących Chrystusa. Oddalanie od Boga wiele fałszywych chrześcijan. Chrześcijaństwo zewnętrzne, a wnętrze i serce puste. Wiele jest ust, które publicznie szepczą modlitwy, a te same usta wypowiadają przekleństwa, bluźnierstwa przeciw Bogu. Obraz ludzkiego, faryzejskiego narodu z grobów
Izvana a nutrina pustinja.
Czuć plugastwo, we wnętrze puste. Zapominają, że Pan ma to ostre oko, patrzy na serce, a nie szaty, odzież, patrzy na duszę, a nie na to, co zewnętrzne. Amen.